W swojej pracy terapeutycznej często stykam się z osobami, które są w depresji. W tej depresji tkwią miesiącami, latami często. Do depresji doprowadza ich ogromna ilość traum, mniejszych lub większych, konfliktów emocjonalnych, które nie zostały przepracowane, uwolnione, one się na siebie nakładają i w pewnym momencie jest ich tak dużo, że dana osoba no, nie jest w stanie sobie z tym poradzić. Wtedy no jest, jest ogromny brak motywacji, brak chęci do działania. Tak? Każda najmniejsza trudność jest dla nas ogromnym ciężarem. Ciężko jest się zmotywować do robienia czegokolwiek. Takie osoby często po prostu żyją na totalne minimum, tak? Po prostu potrafią się dźwignąć z łóżka, no bo trzeba może pójść do pracy, tak? Jeżeli taka osoba pracuje. I, i to jest wszystko, na co, na co, na co mają siłę. Nie są w stanie dbać o siebie, nie, a nie mówiąc o tym, że mogą się w jakiś sposób zacząć rozwijać w życiu i, i nie wiem, szukać tej swojej drogi i tego szczęścia, tak? E, nagrałem tą, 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 jakby napisałem tą sesję, nagrywam to tutaj dla was, dla tych osób właśnie, które mierzą się z, taki, z depresją, taki mają trudność i opór generalnie, żeby, żeby zacząć działać, żeby robić cokolwiek, tak, te małe kroczki każdego dnia, żeby móc po prostu samemu, czy też, czy też po prostu za pomocą takiego opukiwania, no, uzyskiwać coraz więcej chęci do tego, żeby robić więcej i więcej każdego dnia. Trzeba sobie zdać sprawę, no, że nikt e, za was waszego życia nie uratuje, nikt za was tego nie zmieni, tak? Są takie osoby jak ja, które mogą poprowadzić, wskazać jakiś kierunek, ale to wy musicie być taką swoją ekipą ratunkową, tak? To wy musicie podjąć te działania każdego dnia. No niestety często jest tak, że no, ta terapia wygląda tak, że, że, że ta osoba no, jest w stanie się zaaktywować tylko i wyłącznie podczas sesji, a tak naprawdę to wszystko, co wykona się między spotkaniami, między sesjami, czy one są raz na tydzień, czy są raz na dwa tygodnie, to jest chyba nawet ważniejsze, tak? Trzeba się po prostu zaangażować w ten swój proces uzdrawiania siebie i swojego życia. O, powiem może dla tych osób, które są nowe i które nie mają pojęcia, jak wygląda podstawowa procedura E F T. Generalnie dobra wiadomość jest taka, że nie trzeba wierzyć w E F T, żeby ono działało. Jest to metoda, która Większość z Was pewnie wie, ale to jest metoda, która jest poparta badaniami, skuteczność jej jest poparta badaniami naukowymi, więc jeżeli się ją wykona poprawnie i zaangażuje się w proces opukiwania i skupiania się na tym, co tutaj będę mówił za chwilę, nawet jeśli to nie do końca są te zdania, które będą Wam pasować, które będą odpowiadać dokładnie temu stanowi, którym się aktu-, aktualnie znajdujecie, to możecie też sobie zmienić pewne zdania, pewne frazy, które wypowiadam, tak żeby to bardziej pasowało. Niemniej jednak tak czy inaczej już pewien proces zdrowienia, pewien proces czyszczenia pewnych elementów, jeśli jest to bardzo podobne do waszego problemu, tak, to ten proces już zacznie zachodzić. Procedura w E F T wygląda w ten sposób, że najpierw się robi ustawienie i to ustawienie robi się tutaj na tak zwanym punkcie karate. I to ustawienie robi się tylko raz i robi się je na początku. Powtarza się pewne zdanie trzy razy. On jest skonstruowane tak, że mówi się mimo, że mam ten i ten problem, czuję się tak i tak, to kocham i akceptuję siebie. To jest taka informacja przede wszystkim dla mózgu, żeby powiedzieć mu, z jakim tematem, z jakim problemem będziemy pracować, ale to też jest taki moment, żeby zaakceptować ten stan, w którym się aktualnie znajduję, tak? Cały ten dobytek inwentarza, całe to, cała ta moja historia, te wszystkie doświadczenia, które doprowadziły mnie do tego punktu w życiu, gdzie no jestem w depresji, nie mam siły po prostu się dźwignąć i szukam każdej możliwe, każdego możliwego sposobu, żeby coś zrobić. No to jest właśnie to zdanie tak skonstruowane, żeby to zaakceptować, żeby sobie po prostu powiedzieć prosto w twarz, jestem tu i tu, mam ten i ten problem, e, akceptuję, że mam ten problem. Więc to zdanie jest tak skonstruowane, mimo że mam i ten, ten, ten i ten problem. Oczywiście popukujemy się kilka razy, tak? Znaczy odpukujemy się, przepraszam, jeśli chodzi o ustawienie, to opukujemy się cały czas. I to ustawienie, jak już powiemy trzy zdania, te, to potem jest dziewięć punktów na ciele i ja mm, zaczynam od czubka głowy, potem są tutaj dwa punkty, one są symetrycznie, więc możecie to robić dwoma rękoma, możecie robić bądź prawą, bądź też lewą ręką, jak, jak wam jest wygodniej. Tak, ja będę to robił jedną ręką. Więc tu jest pierwszy punkt i będziecie powtarzać każde zdanie, każda fraza to jest mniej więcej jeden punkt. Pozostajemy na nim kilka, maksymalnie kilkanaście sekund może. Wszystko zależy, jak długie jest zdanie, jak długa fraza. I to jest, to jest drugi punkt, tak? Tutaj był pierwszy, tu jest drugi. W kąciku oka jest trzeci punkt, pod okiem jest Czwarty, tu jest pod nosem jest piąty punkt, tutaj w tym zagłębieniu pod dolną wargą jest kolejny punkt, pod obojczykami, tak mniej więcej dwa i pół centymetra od tutaj tego, od tej kości, która tak w taką literę U się zagina, więc tak dwa i pół centymetra na zewnątrz i dwa i pół centymetra w dół, tak mniej więcej, tak? Ja, ja mniej więcej trzymam palce w ten sposób, jak się opukuję. Potem pod pachą, tego tutaj na nagraniu nie będzie widać, ale będę podnosił rękę, to będzie wiadomo, że to jest ósmy punkt pod pachą, tak mniej więcej dwanaście centymetrów pod pachą, tam gdzie u kobiet przychodzi stanik. No i ostatnim punktem jest punkt gamma. On jest bardzo blisko tego punktu karate, więc łatwo go pomylić. Punkt gamma jest między czwartym a piątym palcem na ręce i opukujemy się tutaj. I to jest ostatni punkt, a potem zaczynamy znów od czubka głowy. Ja najczęściej robię tak, że kończę tutaj na punkcie gamma, on jest jakby takim ostatnim, więc cała procedura może trwać dwa, trzy, pięć, sześć, siedem, dziesięć, nawet pięćdziesiąt okrążeń. Wszystko zależy od tego, jak bardzo jest intensywna emocja, jak bardzo jest duży problem, tak, ile jest aspektów, które trzeba gdzieś tam wymienić i opowiedzieć w tej historii. No tak to mniej więcej w skrócie wygląda. Zapraszam Was do wspólnego opukiwania. Mimo że mam ogromny brak chęci do działania, nic mi się kompletnie nie chce. Nie mam żadnej woli, aby zrobić cokolwiek dobrego dla siebie. To całkowicie i głęboko kocham i akceptuję siebie. Mimo że mam brak chęci do działania, jak próbuję coś dla siebie zrobić, to od razu pojawia się wewnętrzny krytyk, który zniechęca mnie do robienia czegokolwiek. Więc w konsekwencji nie robię nic. To i tak kocham i szanuję siebie. Mimo że mam totalny brak chęci do działania, nie widzę żadnego sensu w czymkolwiek, co miałbym zrobić dla siebie. Zmuszam się do wszystkiego. To i tak kocham i akceptuję siebie. I wybaczam sobie i wszystkim, którzy się do tego przyczynili. Mam brak chęci do działania. Nic mi się nie chce. Najchętniej bym tylko spał. Mam brak chęci do działania. Moje energie życiowe są prawie na zero. Jestem nastawiony tylko i wyłącznie na przetrwanie.
Mam ogromny opór i lęk. Nie widzę sensu robić cokolwiek, więc mam brak chęci do działania. Nie znajduję siły, aby wyjść na spacer. Nie mam woli, aby jeść zdrowo. Siedzę tylko przed komputerem albo śpię. I napycham się mało wartościowym jedzeniem. A głowę mam pełną negatywnych i demotywujących myśli. Mój umysł zniechęca mnie praktycznie do wszystkiego. Mówi mi, po co ci to, to i tak ci kompletnie nic nie da. Więc do wszystkiego się zmuszam, a moje życie jest wegetacją. Nie mam pojęcia, jak zmotywować się do działania. Nie mam pojęcia, jak wyrwać się z tego martwego kręgu, w którym się znalazłem. Co mogłoby się wydarzyć, aby drgnęło coś w moim życiu? Żebym mógł odnaleźć te resztki siły woli, aby zacząć coś robić ze swoim życiem. Nie znajduję żadnej teraz odpowiedzi na to. Nie widzę żadnego sensu. Więc zmuszam się do wszystkiego. Opór umysłu jest tak wielki, że kiedy planuję, że coś zrobię, to i tak nic z tego nie wychodzi. Czuję się totalnie beznadziejnie. Mój umysł jest spowity mgłą czarnych, przygnębiających myśli. Mam ogromny opór. Jest tak wielki, że całymi dniami nie mam się siły podnieść z łóżka. Mam już tego serdecznie dość. Choć może nie jest jeszcze tak źle, abym chciał coś z tym rzeczywiście zrobić. Jeszcze nie upadłem chyba wystarczająco nisko, aby naprawdę coś z tym zrobić.
Akceptuję to, jak teraz wygląda moje życie. Akceptuję, że nie mam siły woli, aby poprawić swoje życie. Choć wiem, że każdy najdrobniejszy krok, który zdołam wykonać, przybliża mnie do celu. Akceptuję, że w tym momencie mam tylko tyle energii, aby prowadzić tą nędzną wegetację. To też jest okej i to też jest w porządku. Pozwalam sobie na to, żeby teraz tak to wyglądało. Być może tak to teraz musi wyglądać. Choć wierzę, że wkraczam właśnie na ścieżkę uzdrowienia. Nie wiem, ile mi to zajmie. Ale teraz właśnie akceptuję, że mam ogromny opór i brak wiary. Akceptuję teraz, że nie znajduję siły woli i energii, żeby zacząć coś robić konstruktywnego ze swoim życiem. Więc otwieram się na inspirację i wsparcie wszechświata. Otwieram się na uzdrowienie mojego życia. Widzę światełko w tunelu. Czuję, że mój opór się zmniejsza. Czuję, że już nie muszę się tak zmuszać, aby coś zrobić dla siebie. Mam coraz więcej radości z robienia drobiazgów. Czuję, że idzie pozytywna zmiana dla mnie. Im więcej drobnych zmian zauważam, tym moja motywacja jest większa, aby zrobić więcej dla siebie. Jest mi coraz łatwiej podnosić się z łóżka rano. Wychodzę chętniej na spacer i jem więcej zdrowych, naturalnych produktów spożywczych. Odnajduję radość w niewielkich drobiazgach, które robię dla siebie każdego dnia. Im więcej ich dostrzegam i robię, tym większą motywację czuję i zyskuję do dalszej pracy nad sobą. Jestem bardziej rozluźniony i głębiej śpię. Z radością i entuzjazmem zaczynam każdy dzień.
Czuję się dobrze, gdyż wiem, że jestem w stanie poradzić sobie z każdą trudnością. Jestem bardzo zaangażowany w dbanie o siebie. Jest mi łatwiej cieszyć się z życia. Czuję spokój i zadowolenie. Jestem wdzięczny, że mogę po prostu być. Wdech, wydech. Słuchajcie, tak jak już powiedziałem, jesteście tymi osobami, które są w stanie sobie pomóc. Mam nadzieję, że ta sesja E F T będzie właśnie takim elementem, który będziecie, dzięki któremu będziecie mogli sobie w jakiś sposób pomóc, przełamać ten opór przed działaniem, przed robieniem tych, tych, tych kroków każdego dnia. Jeśli chodzi o samo opukiwanie, to polecam wam na przykład zamknąć też oczy. Nie jest istotne do końca, czy jak ja mówię zdanie jakieś tam konkretne i opukuję się w tym miejscu, a wy na przykład, nie wiem, przeskoczycie jakiś punkt albo się pomylicie i nie wiem, będziecie się uderzać gdzieś w innym miejscu, to nie ma aż takiego znaczenia. W kolejnym po prostu okrążeniu można e, wtedy pamiętać, żeby opukać każdy z dziewięciu punktów i nawet jeśli ja kończę tutaj, a wy skończycie gdzieś na jakimś innym punkcie, to nie ma takiego znaczenia. Tak naprawdę chodzi o to, żeby się cały czas opukiwać i powtarzać sobie tą historię. To, co jest ważne, to, co wielu, wiele osób uderza, tak, że e, po tym ustawieniu jest bardzo dużo negatywnych afirmacji. No ta, te negatywne afirmacje to jest niestety no, takie spojrzenie na trzeźwo i chłodnym po prostu okiem na to nasze życie, jak wygląda, na to wszystko, co czujemy, na to wszystko, co się dzieje, bądź też się nie dzieje w naszym życiu. <clears throat> I to niestety jest koniecznością. Co jest ciekawe, że opukiwanie powoduje, że te negatywne afirmowanie, jakby umysł wtedy jest nastawiony na wyrzucanie z siebie, więc tak naprawdę nie cementujemy, nie zagnieżdżamy w sobie tych negatywnych afirmacji, tylko tak naprawdę się ich pozbywamy. Zalecam, żeby opukiwać się codziennie przez kilkanaście minut. Nie wiem dokładnie ile, ile to trwa. Kilkanaście, te kilkanaście minut można się opukiwać przez tydzień, dwa, trzy tygodnie, tak aż poczujecie, że jest jakaś zmiana. Może ta zmiana nastąpić bardzo szybko, już po jednym razie. Czasami trzeba troszkę więcej. Zachęcam do, do, do takiej pracy. Zachęcam też do wytrwałości. Tak? Niestety wiele osób, które wkracza na ścieżkę uzdrawiania swojego życia, na ścieżkę rozwoju, no, zbyt szybko rezygnuje.
zbyt szybko porzuca daną rzecz, żeby sprawdzić, czy naprawdę coś działa, tak? E F T działa, działa praktycznie zawsze. No, trzeba pamiętać, żeby się skupiać na tym temacie i na tym problemie, e, z którym się pracuje, a nie myśleć o, o czymś innym, tak? O, o zakupach, czy też o tym, co się będzie robić kolejnego dnia w pracy, bo wtedy się pracuje z tym, o czym się myśli, a nie o, o tym, co się głośno wymawia na głos. Dlatego te punkty są takimi przypominaczami na ciele do opukiwania, żeby cały czas mózgowi przypominać, z czym się pracuje. To naprawdę działa i zachęcam Was do pracy samodzielnie. Jeżeli potrzebujecie jakiegoś wsparcia, jakiegoś prowadzenia, zapraszam na sesję do mnie. Na dole są informacje, jak można to zrobić, jak można się zapisać. Jeśli znacie kogoś, komu ten film, komu w ogóle terapia mogłaby się przydać, zachęcam, żeby przekazać ten film dalej. Dajcie też lajki, zas-, zasubskrybujcie kanał, proszę, bo to pomoże temu kanałowi się rozwijać. Będę za to ogromnie wdzięczny. W opisie znajdziecie też, e, informacje, jak można mnie inaczej wesprzeć. Dziękuję bardzo i do zobaczenia.